Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Mam nadzieję, że dzisiaj fani LEGO Technic będą zadowoleni, bo przed Wami żuraw samochodowy. 1292 elementy i 470 zł katalogowo, natomiast w Alto zdecydowanie taniej ten zestaw można nabyć za ponad 100 zł z kawałkiem mniej niż ta cena katalogowa. To już jest cena bardzo dobra. No a jeśli chodzi o wygląd, no to mamy tutaj naprawdę kawał żurawia. Pudło jest dość konkretnych rozmiarów, jest naprawdę grube. No i jeśli chodzi o funkcjonalność, zwróćcie uwagę, że możemy sobie nim obracać, możemy tutaj nawet na 70 stopni odchylić ten wysięgnik i oczywiście możemy się nim całkiem konkretnie bawić. Mamy tutaj też 8 kół, mamy też takie wsporniki, które oczywiście pozwalają nam stabilnie ten żuraw osadzić, więc myślę, że jeśli chodzi o zabawę, jest tutaj całkiem sporo takich funkcji, więc to też jest o tyle spoko, że to nie jest taki dość statyczny model, który może być na przykład samochodem, gdzie pracuje układ kierowniczy i to właściwie tyle. Tutaj jest zdecydowanie więcej takich naprawdę fajnych funkcjonalności. No to co? Idziemy na stół. Bardzo nieporęczne pudełko do prezentacji, ale sama konstrukcja wydaje się być naprawdę udana. Jest ładnie zabudowana, przynajmniej tak na pierwszy rzut oka. Zobaczymy oczywiście, jak będzie wyglądać już po złożeniu. A tutaj jeszcze raz możecie sobie tak dokładniej zobaczyć z tyłu pudełka, jak to wszystko wygląda. Tak jak mówiłem, możemy obracać sobie żurawiem na boki, pełne 360 stopni. Długość żurawia 41 cm, a 78 cm przy maksymalnym wychyleniu 70 stopni i oczywiście przy wysunięciu tego ramienia. No dobra, może nie będę już więcej Was zanudzał, tylko po prostu natnę plomby i zobaczymy te wszystkie elementy w środku i pewnie dość grubą instrukcję, bo rzeczywiście ponad 1000 elementów, więc jest co składać. Wysypmy zatem zawartość i tak to wygląda. No dobra, tutaj mamy już takie konkretniejsze elementy. Tu zakładam, że jedynka, tak, dokładnie. I tutaj sobie oczywiście zbudujemy cały, nazwijmy to stelaż. Tutaj mamy 8 wspomnianych wcześniej przeze mnie opon, a instrukcja, no to naprawdę kawał takiego woluminu, ale też niestety dość dużo naklejek. Mamy ich tutaj ponad 20, więc szczerze nawet więcej, bo tutaj numer 22 to jest aż 12 tych samych naklejek, więc tych naklejek tutaj może być nawet i ponad 40. Całkiem sporo, no ale myślę, że na tak dużym modelu trochę to zginie, więc nie będzie tak gryzło w oczy, a ja biorę się za budowanie i zaraz wracam z żurawiem. No, kawał z niego potwora. Tutaj będzie trochę rzeczy do omawiania. Może najpierw sobie omówimy takie tematy wizualne, pokażę Wam co gdzie jest, a potem będziemy oglądać wszystkie funkcje, bo ich też jest całkiem sporo. Jedne działają lepiej, inne gorzej, no ale zacznijmy może tutaj od tej kabiny operatora, bo jak zajrzymy sobie do środka, ja to trochę dźwignę, to zobaczycie, że nawet tutaj bardzo fajnie wygląda ta naklejka, która oczywiście ma nam imitować jakiś joystick do sterowania, ekran, guziki i tak dalej.
Tutaj nawet można by było posadzić minifigurkę tak na upartego i myślę, że Sebastian nam posłuży za statystę. Sebastian idealnie tam się wkomponuje, nawet wymiarowo pasuje idealnie. No i co? Sebastian okazuje się być super gościem. No, widział ktoś kiedyś pudełko po butach, które steruje dźwigiem? Pewnie z BHP ma to niewiele wspólnego, ale cóż, nie ja go zatrudniałem. Dobra, mamy tutaj oczywiście kilka naklejek, które oczywiście mają w jakiś sposób trochę podbić jakość wizualną, żeby to wszystko nie było takie płaskie i nudne. No i mamy też takie naklejki, na których są opisane funkcje, więc jak tutaj możecie zobaczyć, ta naklejka sugeruje nam to, że to pokrętło odpowiada za wysuwanie ramienia. Z kolei jeśli chodzi o te naklejki, one nam pokazują, że mamy tutaj blokady, więc musimy je sobie dźwignąć, tylko że wszystko jest spoko, dopóki on nie stoi na płasko, bo on później, kiedy nim zaczynamy operować, to one sobie lubią po prostu samowolnie opadać. Tutaj mamy też takie stopki, które oczywiście mają ustabilizować nasz dźwig i trzymać go w takiej pozycji zarówno z tyłu, jak i z przodu, żeby oczywiście on się nie przeważał. Ale czy się nie przeważa? Też Wam to pokażę. Tutaj też możemy sobie zamontować fragment tej konstrukcji stalowej. Wpinamy to na pina. Można go zostawić, można go wypiąć i trzymać w konstrukcji, obojętnie jak Wam to jest wygodniej. I tutaj mamy dwa kolejne pokrętła, które odpowiadają za dźwignięcie ramienia i tutaj za opuszczanie haka. Mamy jeszcze kolejne dwa pokrętła, które już nie są opisane, bo one mają tutaj imitować sygnalizację i to są pokrętła, które odpowiadają za pracę kół, więc jeśli chcemy skręcać, to oczywiście za pomocą tych oto właśnie kogutów, a tutaj mamy kolejne stopki, które we współpracy z tymi z tyłu mają ustabilizować nam dźwig na powierzchni. No i z przodu jeszcze mamy kabinę dla kierowcy i dwóch pasażerów. Tak to wszystko się prezentuje. Czy uda mi się zajrzeć tam, żebyście mogli zobaczyć deskę rozdzielczą? Zaraz odchylimy ramię w tę stronę. No średnio, nie będziemy tam w takim razie zaglądać, ale tak to wszystko wygląda. Tematy wizualne opowiedziane, opowiedziane, więc mogę Wam teraz pokazać, jak to wszystko działa. Może sobie najpierw w takim razie ustabilizujmy dźwig, żeby on był tak na sztywno posadzony. A z przodu nie ma korbek i to jest akurat lipa, z tyłu one są. Kiedy go osadzimy, no to jak możecie zobaczyć, o, teraz powinno być na sztywno. I chyba się już nic nam nie będzie przeważać. No to jest ok, jest lekko tak jakby dźwignięty i jak dociskamy, nie siada, więc jest wszystko w porządku. Ja go sobie teraz obrócę, a jeszcze damy tutaj tego Sebastiana, będzie lepiej <laughs> wyglądał. Nie wiem czemu, ale mnie to bawi. Dawajcie znać, czy was też bawi, jak Seba przebrany za pudełko po butach operuje dźwigiem. Dobra, jest. Co on się tak przewraca? No chyba nie dmuchał walkomat na wejściu do pracy, bo coś ewidentnie nie działa. I zobaczymy sobie z tej strony. Jeśli chodzi o Dźwignięcie ramienia. W ogóle w momencie, kiedy dźwigniemy ramię plus ten wysięgnik pojedzie maksymalnie, no to wtedy daje nam to wysokość, poratuje się pudełkiem 78 cm, więc całkiem sporo. Dźwignę to później i Wam pokażę. Dobra, tak to powoli idzie. I mógłbym teraz powiedzieć coś w stylu 2 godziny później, no ale niestety tak to jest. Bardzo długo to musi pracować, żeby to się oczywiście dźwignęło. I tak będę jechał tym maksymalnie do góry, żebyście też później po prostu mogli zobaczyć, jak to wszystko działa i jakie to jest ogromne, bo też sobie oczywiście zrobimy takie ujęcie do góry. No i też jest mi to do czegoś potrzebne, żeby też omówić jedną istotną rzecz. Dobra, jesteśmy już prawie u góry. W ogóle tutaj jest bardzo długa linka, ale to też Wam będę pokazywał za chwilę. I ona ma jedną wadę. Dość lubi się skręcać i widać to już na haku, ale jak go opuszczę, to Wam pokażę. Dobra, dojeżdżamy praktycznie do oporu. O, już jesteśmy totalnie w opór. Dobra, możemy sobie oczywiście tutaj ten element obracać o 360 stopni i Sebastian oprócz tego, że nawiguje i obraca, to jeszcze sobie jakieś tam kurcze rapsy ogarnia, więc jest naprawdę multitaskingowym pracownikiem. To myślę, że każda korporacja by się z tego cieszyła. I jeśli chodzi o pracę z kolejnym elementem, no to mamy tutaj tą korbkę od tego uchwytu i właśnie korbka teraz jest zblokowana i dlatego nie chce mi się opuścić. O. I korbkę teraz sobie skręcam i opuszczam. I najlepiej jest to robić właśnie tak, jak to robię, czyli trzymać ręką. Dlaczego? Dlatego, że to się lubi obracać i jak się obraca, to później się skręca. No ale możemy sobie tutaj ten element oczywiście w ten sposób zaczepić i teraz już możemy sobie dźwignąć. Cyk, wszystko działa. Działa. O, właśnie Sebastian się przewrócił. Dobra, dźwigniemy sobie w takim razie ujęcie w ten sposób. Zobaczę maksymalnie, ile się da. Jeszcze dźwigniemy sobie w ten sposób. I teraz obrócę dźwig i będziemy robić maksymalne wykręcenie ramienia do góry. O, i w momencie, kiedy idzie, to już tutaj linka się skręca i to później trzeba mieć pod kontrolą, kiedy oczywiście sobie to opuszczacie. To jest naprawdę pierońsko wysokie i <laughs> myślę, że to jest idealne opisanie tego. Idziemy jeszcze do góry i cyk, żeby nie wyjechać poza kadr. A dobra, wyjeżdżamy poza kadr, widzicie tutaj fragment dachu od spodu. No, tak to wygląda, więc jest rzeczywiście spoko. Możecie sobie teraz zobaczyć, jak to <laughs> wygląda w takim ujęciu z lotu ptaka praktycznie. Obniżę to z powrotem, bo robiłem też taki test, tego teraz nie będzie widać, ale w momencie, kiedy O, właściwie już widać. Kiedy przechylamy maksymalnie, kiedy wyciągamy maksymalnie to ramię, to dźwig zaczyna nam się przechylać w tę stronę, gdzie nam się przeciąża. Kiedy nie jest obciążony niczym innym oprócz klocków, które zostały w zestawie dołączone. I kiedy postawiłem ten zestaw na skraju stołu, to on zaczął robić tak i się już przechylał, więc to jest ewidentnie duży minus, bo zakładam, że wiele osób kupuje dźwig po to, o właśnie mi tam stopka odpadła, ale nieważne, kupuje dźwig po to, żeby się po prostu nim bawić, tak jak dźwigi są przeznaczone do zabawy, czyli coś tam zakładać, coś tam przeważać, a tutaj niestety to nie gra. Ale tak poza tym to jest naprawdę bawialne i przede wszystkim ta wysokość po wysunięciu tego ramienia maksymalnie no daje radę i robi, jakby nie patrzeć, dość duże wrażenie, jak na tak nierelatywnie, co ja gadam, jak na tak relatywnie niewielki model, a chciałem powiedzieć nierelatywnie wielki model. Nieważne, wiecie, o co chodzi. Czy ten zestaw mogę polecić? Wydaje mi się, że tak, dlatego że to będzie fajny set dla kogoś, kto chce kupić sobie na przykład pierwszy, dość duży zestaw z serii LEGO Technic i oczekuje, że będzie to set, w którym jest dużo elementów, które będą do kręcenia, które będą się ruszać. A tutaj jakby nie patrzeć, sam dźwig daje nam sporo możliwości, bo możemy nim obracać o 360 stopni, możemy dźwigać ramię, możemy wysuwać to dodatkowe ramię, możemy opuszczać hak, mamy dodatkowo te stopki, którymi możemy blokować konstrukcję i mimo tych drobnych mankamentów, czyli przeważanie plus skręcająca się linka, wydaje mi się, że jak najbardziej jest to sensowny wybór, szczególnie jeśli znajdziecie go po prostu w dobrej cenie, bo ta cena katalogowa też nie jest zła, ale skoro można kupić taniej, to wiadomo, że nie ma sensu przepłacać. A poza tym wysięgnik, który jest wyciągnięty maksymalnie do tych prawie 80 cm, robi wrażenie i wtedy działa po prostu efekt skali, bo ktoś sobie pomyśli, kurczę, to ma prawie metr wysokości. Mimo tego, że oczywiście jest to tylko wykręcone, bo jak go poskładamy, to on jest o wiele bardziej kompaktowy, ale jak najbardziej jestem na tak. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!